Cześć, witajcie z tej strony. Znowu ja, Złoty Klozet, i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj taki odcinek dość informacyjny. Czekajcie chwilę, muszę się jakoś rozciągnąć, żeby dobrze mi się prowadziło ten odcinek. Dobra, lecimy. Otóż dzisiaj poruszymy sobie kwestię, która jest od kilku tygodni nieznana. Tylko ja ją znam. Oczywiście jeśli chodzi o mój kanał. Otóż, dla tych takich, co nie są jeszcze wtajemniczeni, usunąłem wszystkie, ale to wszystkie odcinki związane z moim własnym serialem, ponieważ zostanie wprowadzony nowy, ale to nowy, nowy, po prostu nowy. I dzisiaj sobie porozmawiamy, znaczy to nie będzie serial, tylko takie coś bardziej film. I dzisiaj sobie właśnie porozmawiamy na temat tego, będę dam kilka tam informacji. No i co? Nie przedłużajmy. Otóż, co to tak w ogóle jest? Jest to film spons- <laughs> sponsorowany. Jest to film, który jest tak jakby... E, jakby to tu ująć? E, który jest taki jakby od, taką jakby odnowioną wersją mojego własnego serialu. Jeszcze nie wiem, jak to się będzie nazywało. Jeszcze nie wiem. Chyba tam gdzieś miałem sobie zapisane. Chyba Wyspa Terroru, jakoś tak. I ogólnie dużo, ale to dużo rzeczy tam będzie się działo. Będzie dużo kwestii poruszanych. Ale dzisiaj <clears throat> chcę tak mniej więcej pokrótce powiedzieć, na którym etapie jest. Jestem już na takim etapie, <laughs> że dopiero co zacząłem robić. Zrobiłem takie, takie małe wprowadzenie do filmu. I to jest dopiero wprowadzenie. Tak co tydzień sobie robię po kilka takich sekund. Może tak w czerwcu wyjdzie ten film. Ale jak już mówimy w ogóle o czym będzie ten film, no to rozsią- rozsądźcie się. <laughs> Rozsą... No dobra, nieważne. Usiądźcie wygodnie i posłuchajcie, jeśli macie trochę czasu, bo ten film na pewno nie będzie dość krótki. Ja się tutaj uszykuję i można zaczynać. To, co będę wam teraz mówił, to będę już sobie sam to jakby dopiero myślał, jeśli chodzi o ten serial. Film, przepraszam. To co, zacznijmy może. W filmie będzie wszystko chodziło o to, fabuła będzie mniej więcej taka.
A poczekajcie chwilę, zaraz do was wrócę. Już słuchajcie, już wróciłem. Ten film trwa już w ogóle trzy minuty. No dobra. O co tu chodzi? Jest to fabuła o dwudziestoparoletnim, nie, nie wiem jeszcze, jak on będzie się tam nazywał, który przychodzi do pracy pierwszego dnia, tak jakby. A dalej to już byście musieli sobie sami wyobrażać. <clears throat> Na początku jego praca to tak jakby trener, a potem jakby zmienia się, znaczy nie taki trener, jak sobie tam możecie wyobrazić, jakiś kurde, nie wiem. A potem jakby ma trochę bar- bardziej większe stanowisko. No. Przepraszam za tą ciszę, ale dalej myślę nad co tam jeszcze dopowiedzieć. Film, mam nadzieję, że będzie trwał do pół, do pół godziny tak maksymalnie. Mam nadzieję, bo jak będzie trwał pół godziny, no to myślę, że to już będzie taki pełnoprawny film. A zwłaszcza, że bardzo trudno się robi po, filmy poklatkowe. Ogólnie no. Mam już praktycznie wszyściutko przygotowane, żeby zacząć większe prace nad tym filmem. E, no, customy dinozaurów dalej są robione. Jak wiecie, ostatnio do, zrobiłem custom Allozaura. Być może niedługo wkroczy kolejny odcinek z customów. Jeśli chodzi o, ma- znaczy teraz tak mówię, taki odcinek, taki jakby odcinek informacyjny, jakby no, co będzie tam w, następ- w następnych tygodniach jakiś. Jeśli chodzi o Minecrafta, jak wiecie, dalej mam banana <laughs> na Coxcrafcie. Miałem na czternaście dni, tak na piętnaście dni miałem. Teraz mi zostało chyba pięć dni i dwadzieścia godzin. Tak coś mniej więcej. Mam nadzieję, że jak najszybciej będę mógł dalej grać. Ale my nie po to tutaj. My tutaj po to, żeby porozmawiać o filmie. Jak już wiecie, film ten tak gdzieś mniej więcej mam plan wypuścić w czerwcu. Jaka będzie jego pełnoprawna data? W sumie mogę wam powiedzieć. Otóż film ten będzie już dostępny od dziesiątego czerwca lub już od początku czerwca, czyli inaczej od Dnia Dziecka. Zapewne będzie takie coś, że pewnie wypuszczę to w Dzień Dziecka pierwszego czerwca. Lecz nie będę wam spoilerował za dużo, kiedy będzie. Powiem wam w dalszych odcinkach o tym, tym i to będzie taka seria, w której będę opowiadał właśnie o tym. I <clears throat> ciekawe, czy ktoś się w ogóle będzie o to pytał, ale będzie więcej jakby części tego, tego mojego filmu. To będzie dopiero część pierwsza. I pod koniec będzie taka rzecz, której nikt się praktycznie nie spodziewa. Znaczy, jak to powiem, nikt nie potrzebował, ale no, <clears throat> ale będzie. Bo będzie dość mocny. Mocne. Od razu <laughs> mówię, że... Nie no dobra, nie powiem tego. <clears throat> Jak już mówiłem, prace nad filmem na razie nie wyglądają tak mocno, lecz pewnie zrobię taką jedną sobotę lub dwie, w której tak się za to zabiorę, że film pójdzie tak do przodu, że masakra. <laughs> Przepraszam, musiałem? Dobra. Co następne? Pewnie jak wiecie, ja nie będę cały film dubbingował sam. Potrzebuję więc ludzi. Ci, co tam mnie znają, to proszę do mnie pisać, jeśli byście chcieli tam, no, <laughs> dubbingować w filmie. Mogę wam dać role większe, chociaż w sumie ja będę miał w sumie chyba największą dubbingową rolę lub takie role mniejsze do dubbingowania, że będziecie dubbingować jakąś postać, która umrze w połowie filmu. No, będzie taka, będzie takich kilka. Już mam całą fabułę przygotowaną, mówię, tylko teraz muszę jakoś po ludzi do dubbingu znaleźć. E, poczekajcie, mam taki, mam taki, mam taki mały pomysł, ale nie wiem, czy on wyjdzie. Kurczę, no mo- można spróbować. Dobra. Tutaj ci, co mnie tutaj tak znają, tak, tak, tutaj, tutaj. Ja jeszcze to ogłoszę w sumie na, tik-, na, na, na TikToku swoim. E, proszę, w-, jeśli chcecie tam z-, tutaj z mojego kanału dubbingować jakąś postać w filmie, piszcie na TikToku Allo is the best z podłogami co jeden wyraz. Ja mówię, jeszcze to ogłoszę na TikToku. Piszcie na prywatną wiadomość. Tam podeślecie mi swojego messengera czy coś i jakoś się dogadamy. Czy coś. Jak nie, no to poszukam sobie innych ludzi do dubbingowania, bo czemu by nie?
Co tam jeszcze by powiedzieć? Myślę, że te dinozaury, które są teraz zaplanowane, to nie będą jedyne, bo wiecie, do czerwca jeszcze dużo czasu. Może zdążę coś jeszcze kupić. Może zdążę coś jeszcze dostać, może no. Może zdążę coś jeszcze zrobić, o, inaczej powiedzmy. Ostatnio w ogóle kupiłem sobie taki di- takiego dinozaura, co kurde będzie, może być przydatny nawet do tego filmu. Być mo... Nie no, w sumie to nie, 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 nie będzie mnie stać na to. E, prac... Jeszcze tak od razu mówię na przyszłość. Prace nad częścią drugą będą planowane tak mniej więcej od może tak końcówki wakacji do, mam nadzieję, że końca końca jakby grudnia. Być może tak to będzie wyglądało. Jeśli chodzi o manewr, manewrowanie innymi materiałami niż klocki, w sensie takim, że co tam będzie jeszcze oprócz tych klocków, będą ogrodzenia, ogrodzenia specjalnie zrobione przeze mnie z drutu i kartonów. Być może będą jakieś kamienie, jakieś drzewa zrobione, tak no. W ogóle zaraz wam coś pokażę, coś co może was zwalić z nóg. <laughs> Ostatnio chciałem wam dopowiedzieć ogólnie to, że ostatnio postanowiłem poszperać w swoich <laughs> kartonikach, żeby poszukać jakichś części zapasowych. Wygrzebałem dość dużo. I no, nie pokażę wam w sumie tego, bo jestem daleko od moich szufladek, ale mi się zdaje, że to będzie dobrze. Dobra, przepraszam was za ten czarny ekran tak przez calusieńki czas. Być może coś tutaj zrobię, żebyście nie widzieli tego. No to coś, i odcinek wam się spodobał, zapraszam was na więcej. No i chwila, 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 coś mi tutaj nie gra, chyba o czymś wam nie powiedziałem. No, wpadajcie w ogóle właśnie na mojego TikToka. Tam możecie się podpytać na prywatnym czasie o dubbingowanie jakiejś postaci, jeśli będziecie chcieli. Jak już mówiłem, jeśli odcinek wam się spodobał, dajcie tam jakiegoś <laughs> lajka czy coś. No to co? Cześć!